Czy to naprawdę ja jestem egoistą w naszym związku? Mieszkam z moją dziewczyną, Anią, od roku. Od początku związku miałem wrażenie, że nasze poczucie stylu życia jest różne. Ja jestem duszą towarzystwa, lubię spędzać czas z przyjaciółmi, organizować imprezy. Ania z kolei woli wieczory z książką i ciszę. Wczoraj postanowiłem zorganizować mały wieczór gier dla naszych znajomych, myśląc, że Ania dołączy. Kiedy ją zapytałem, powiedziała, nie chcę dzisiaj hałasować, potrzebuję spokoju. Zacząłem się czuć zdenerwowany. Dlaczego nie mogła spróbować się dostosować, przynajmniej na jedno popołudnie? Stwierdziłem, że jeśli nie zamierza uczestniczyć, to trudno i zaprosiłem przyjaciół. Gdy przyszli, zaczęło się dobrze, ale kiedy Ania zobaczyła naszą radosną atmosferę, zrobiła się cicha i wyszła do sypialni. Po zakończeniu gier poszedłem do niej. Dlaczego nie mogłaś z nami być? Zapytałem z frustracją. Nie czuję się komfortowo w takich sytuacjach, odpowiedziała. Mogliśmy mieć świetny czas razem. Nie wytrzymałem. W rezultacie ona zareagowała głośnym krzykiem. Nie przestawaj myśleć, że cały świat musi kręcić się wokół ciebie. Teraz czuję, że być może przesadziłem, organizując ten wieczór. Czy to ja jestem tym złym?